Jakie ładne, nie? Czyli tak, pożegnałem góry, witam się z morzem, jesteśmy w Ustce. To już będą ciekawe tereny, które będę tutaj zwiedzał. No i nie będzie tam, gdzie będę mieszkał, wiało i nie będzie zimno. No a tutaj coś takiego jest. Pierwszy mój filmik z miejsca, gdzie będę bardzo często. No i czy żałuję, że się wyprowadziłem? Dlaczego żałować? Zawsze jest nowe życie, zawsze coś nowego można robić. A ja rzucam się w wir. Co tu się dzieje? Ale ludzi normalnie jak borówko, zobaczcie, ile ludzi. No i tutaj powiem wam szczerze, że latem to mogę przyjeżdżać nawet co tydzień. Daleko nie mam do tego miejsca. No także nowe miejsce, nowe możliwości. To do następnych relacji. Na razie.